Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Witam się z Wami dzisiaj w troszeczkę innym odcinku niż do tej pory mogliście znaleźć na moim kanale. A będzie to haul zakupowy z SHEIN, SHEIN, jakkolwiek wymawia się nazwę tego sklepu. W każdym bądź razie zrobiłam zamówienie, a to ze względu na to, że za niedługo wyjeżdżam na wakacje, więc potrzebowałam kilku rzeczy. E, zamówiłam między innymi sukienki, jakieś topiki, e, spodenki. E, także jestem bardzo ciekawa e, tej paczki i co to tak rzeczywiście przyszło. W sumie przyznam się Wam, że paczkę już otworzyłam, żeby sprawdzić, czy przyszło wszystko, co zamówiłam, ale jeszcze tego nie mierzyłam. Stwierdziłam, że e, przymierzę to właśnie razem z Wami. Wszystkie ceny, które będę podawała, będą one podawane w funtach, a to ze względu na to, że w takiej walucie właśnie zamawiałam, więc będziecie musiały sobie, e, będziecie musieli, bo może i panowie będą oglądać, e, przeliczać po prostu na złotówki. Jeżeli chodzi o ceny z tej strony, są bardzo, e, że tak powiem, e, korzystne i myślę, że na każdą kieszeń, ale jak, e, jeżeli chodzi o jakość tych produktów i czy rzeczywiście to, co zamawiamy, jest zgodne z opisem i z zdjęciami, które znajdują się na stronie, to zobaczymy. Zaraz się wszystko okaże. To, gdzie jadę, jeszcze Wam nie będę zdradzała. Wyjazd mam za około trzy tygodnie, więc mam jeszcze trochę czasu na to, żeby tą garderobę sobie przygotować na wyjazd. Ale będzie taka mała podpowiedź, bo niektóre rzeczy są inspirowane miejscem, do którego lecę. Także jeżeli będziecie mieli jakieś typy, gdzie się mogę wybierać, patrząc na stylówki, które sobie wybrałam, na rzeczy, które sobie pozamawiałam, dawajcie znać koniecznie w komentarzach. A jeżeli taki odcinek Wam się spodoba, pamiętajcie o zostawianiu łapek w górę i o subskrybowaniu mojego kanału, abyście byli na bieżąco z każdym nowym odcinkiem. Kto wie, jeśli Wam się taki odcinek spodoba, może stworzę jakąś serię hauli na moim kanale. W każdym bądź razie, już nie przeciągając, zapraszam Was do oglądania dzisiejszego odcinka. Dobra, pierwszą rzecz, którą przymierzyłam, jest to oto ta żółta sukienka. W sumie powiem Wam szczerze, że kiedy ją zamawiałam, to nie zamawiałam ją tak stricte z myślą, że ją zabiorę na wakacje, ale teraz zaczynam się zastanawiać, bo jest po prostu przepiękna. Ale co najlepsze w tej sukience, co mnie też troszeczkę skłoniło do tego, żeby ją kupić, jest jej tył. Musicie to zobaczyć. Ma przepiękne ramionczka, które są całe w cyrkoniach. Wszystko się fajnie trzyma, nie musicie się martwić o to, że gdzieś Wam coś wypadnie. Sukienka kosztowała dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Wszystkie rzeczy, które zamawiałam, kosztują mniej niż sto złotych. Ja jestem ogólnie mega zachwycona i powiem Wam, że nawet się zastanawiam, czy nie zabrać ze sobą tej sukienki. Może Na jakąś kolację, czy na jakiegoś drineczka, a może na jakieś wyjście na miasto, no, no nie wiem, powiem Wam, że będę się zastanawiała, dajcie znać, czy, czy powinnam zabrać taką sukienkę ze sobą, e, czy nie, no bo tak jak mówię, nie kupowałam jej z myślą na wyjazd, kupiłam ją, bo po prostu mi się strasznie podobała i chciałam zobaczyć, jak ona będzie wyglądała na żywo, no i na pewno ją sobie zostawię. Dobra, kolejna sukienka, tym razem taki neonkowy, zielony z wycięciami tutaj z przodu. Zamawiałam tą sukienkę tak z myślą, że ją ubiorę albo na jakąś kolację wieczorem, albo po prostu na jakieś wyjście z dziewczynami. Będzie bardzo fajnie wyglądała na pewno do opalonego y, ciała. Wiadomo, neony kojarzą się typowo z wakacjami, y, także kolor mi się naprawdę bardzo podoba. Ja ogólnie jestem osobą, która nie chodzi w takich kolorach na co dzień, ale jak jadę na wakacje, to lubię troszeczkę zaszaleć, więc dlatego też stąd ten wybór i wybór tego koloru. Zobaczcie sobie, ma fajne takie marszczenia ta sukienka. Mi się bardzo podoba. Podoba mi się to, że była też w dobrej cenie, bo kosztowała trzynaście czterdzieści dziewięć. No co, to jest kolejna rzecz, którą na pewno ze sobą e, zabiorę. Co do tego to jestem pewna, bo tak jak mówię, bardzo mi się podoba. Podobają mi się właśnie te wycięcia tutaj z przodu. E, no co, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajna. A kolejną sukienką jest ta oto niebieska hiszpanka i jest ona na szeleczkach, co jest dodatkowym plusem jak dla mnie. A to ze względu na to, że e, wiem, że wszystko mi tutaj będzie się trzymało, że mi nigdzie się nic nie osunie, chociaż tutaj są gumeczki, więc teoretycznie wydaje mi się, że też można by było nosić ją e, bez szelek, no ale to już jak kto woli. E, no ja wolę z szelkami, one są dodatkowo regulowane z tyłu, więc też jest dodatkowy plus. Z przodu mamy fajne wiązanie i tutaj po bokach, jak możecie sobie zobaczyć, ona jest taka marszczona, więc też to wszystko fajnie e, wygląda. Tył też się ładnie, ładnie prezentuje. Jeśli chodzi o cenę tej sukienki, to była ona najdroższa, bo kosztowała piętnaście czterdzieści dziewięć. Sukienka naprawdę prezentuje się bardzo ładnie, kolor też mi się podoba. No ale czy ją zabiorę ze sobą? No nie wiem. Naprawdę ciężko jest mi, e, ciężko jest mi to powiedzieć. Nie wiem, może pomóżcie mi, dajcie mi znać, czy powinnam zabrać tą sukienkę ze sobą, e, czy też e, nie. No bo ja tak szczerze mam, no mówię, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. E, z jednej strony bym ją wzięła, a z drugiej nie, chociaż e, ja czasami wychodzę z takiej zasady, że lepiej mieć więcej niż mieć za mało, e, bo masz wtedy wybór i a, a nuż będzie taki dzień, że będę miała ochotę ją założyć, a jej nie będę miała. E, no nie wiem, nie wiem, dajcie znać, dajcie znać, pomóżcie mi, e, powiedzcie, czy, czy powinnam ją zabrać ze sobą, czy, czy jednak ją zostawić i zrezygnować.
Dobra, kolejnymi rzeczami, które zamówiłam, jest to taka koszula. Wiem, że to wygląda jak spódniczka, ale w rzeczywistości są to spodenki, więc jest to super opcja i taki topik. I powiem Wam od razu, że to nie był zestaw. Ja sobie wszystko zamówiłam jakby osobno. Dopasowałam takie sandałki na, na obcasie do tego wszystkiego. Materiały są bardzo przewiewne i takie cieniutkie. Ogólnie można tą koszulę nosić, tak widzę, rozpiętą, a ja tak zamawiałam ją z myślą, że ją będę sobie tutaj wiązać i że stworzę właśnie z tego taki cały e, outficik, żeby to wszystko do siebie pasowało. I jestem w ogóle mega zadowolona, że ten e, topik idealnie mi się tutaj wpasował, jeżeli chodzi w kolorystykę, bo tak jak mówię, zamawiając rzeczy przez internet, nie zawsze ta, te kolory na zdjęciach oddają kolorom w rzeczywistości, a tutaj te rzeczy no naprawdę wyglądają identycznie jak te, które są na zdjęciach na stronie, więc jestem tym bardzo mile zaskoczona. W ogóle pokażę Wam jeszcze ten topik, jest bardzo basicowy, jest to zwykły topik, w ogóle tak też fajnie to wygląda, bez tej koszuli. Topik jest zwykły, basicowy. Wszystko jest w rozmiarze X S. Jeżeli chodzi o ceny, to za topik zapłaciłam trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, za spodenki zapłaciłam dziesięć czterdzieści dziewięć, a za koszulę, która była najdroższa, zapłaciłam trzynaście czterdzieści dziewięć. Ogólnie wzór mi się bardzo podoba i te kolory, które tutaj są, bo ja kocham kolor beżowy, a z takim dodatkiem pomarańczowego, niebieskiego wygląda to naprawdę bardzo fajnie i tak troszeczkę bym powiedziała też wakacyjnie, ale nie powiem, taką stylówkę ubrałabym nawet na co dzień, do sklepu, na jakieś zakupy, czy, czy wyjście na kawę, bo naprawdę mi się to bardzo podoba, więc będzie to na pewno rzecz, którą spakuję. Dużo z tych rzeczy, których pozamawiałam, bo zamówiłam sporo rzeczy, żeby mieć wybór właśnie w razie czego, gdyby coś mi się nie spodobało, to tu jestem mile zaskoczona, bo na razie póki co większość rzeczy mi się podoba. W każdym bądź razie, jeżeli byście chcieli, żebym Wam powstawiała numery produktów, żeby było Wam o wiele łatwiej wyszukać je na stronie SHEIN, to dajcie mi znać w komentarzach. Kolejną rzeczą, którą zamówiłam, jest ten oto topik, taki troszeczkę nietoperz. Pamiętam, że kiedyś były taki krój bluzek bardzo, bardzo modny. W każdym bądź razie jest to kolejna bluzka inspirowana <laughs> miejscem, do którego jadę. Nie zamówiłam zbyt wiele takich wzorzystych rzeczy, bo tak jak mówię, nie jest to taki do końca mój styl, aczkolwiek bardzo mi się one podobają. Teraz jak takie mierzę i tak patrzę, jak wygląda, to naprawdę wygląda to bardzo wszystko fajnie. Mam do nich te same sandałkowe, beżowe buty na obcasie. W każdym bądź razie ubrałam do tego Jeansowe spodenki. Ogólnie ta bluzeczka ma taki dosyć głęboki dekolt. Jeżeli ktoś nie lubi takiej głębokiej dekoltów, może zawsze sobie ubrać jakiś topik pod spód i też będzie to wszystko fajnie wyglądało, aczkolwiek ja już chwilę chodzę w tej bluzce i póki co czuję się naprawdę w niej komfortowo i bardzo fajnie. Tutaj mamy taki satynowy materiał, bardzo fajny, bardzo przewiewny na wakacje, idealny. Jeżeli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nią siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. I są to już ostatnie rzeczy, które zamówiłam. Jest to czarny, basicowy topik, zapłaciłam za niego dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i można je znaleźć we wszystkich sklepach praktycznie, ale nigdzie nie widziałam w tak niskiej cenie. E, więc jest on fajny, basicowy, fajnie będzie wyglądał do dresów, do spodenek jeansowych, więc taki top uważam, że fajnie mieć, a zwłaszcza, że też jest na tyle wygodny, że właśnie tutaj się wszystko trzyma. E, no i spódniczkę zamówiłam. E, spódniczka jest w bardzo fajnych wzorach i kolorach. Wzory znów są inspirowane miejscem, do którego lecę. Jedyne co, to w ogóle Wam pokażę, bo ją się tutaj tak wiąże. Ona ma tutaj taką zakładkę, bo sama w sobie jest bardzo krótka, ale dzięki tej zakładce już ta długość jest troszeczkę inna. Ale powiem Wam, że jedyny minus to moim zdaniem jest to, że po tej stronie nie ma też tego samego wzoru, co jest po tej stronie, bo kiedy ją się tutaj wiąże, no mi się to nie podoba akurat, że ten biały materiał jest widoczny. No, no jakoś trzeba by było jakoś tutaj pokombinować, żeby tego białego materiału, żeby ten biały materiał nie był widoczny. I są to już ostatnie rzeczy, które przygotowałam dla Was, by Wam pokazać, które zamówiłam. Jeżeli miałabym podsumować sklep SHEIN, to jestem nim bardzo pozytywnie zaskoczona. A ze względu na to, że po pierwsze, jeżeli chodzi o ceny, są one naprawdę przystępne i na każdą kieszeń. Po drugie, jakość produktów jest naprawdę w porządku, bym powiedziała. A po trzecie, to, że zdjęcia na stronie odwzorowują, jeżeli chodzi o kolory i o wzory rzeczy, które przychodzą nam w rzeczywistości. Nie jest to tak jak w przypadku zamawiamy rzeczy z Chin i przychodzi nam całkowicie coś innego. Jestem pozytywnie zaskoczona tymi rzeczami i nie jestem nimi rozczarowana. Pamiętajcie o zostawianiu łapek w górę, wtedy będę wiedziała, że również takie filmiki Wam się podobają i będę nakręcała ich wtedy zdecydowanie więcej. I tak jak mówię, może stworzymy jakąś serię hauli na, na moim kanale. Zobaczymy. W każdym bądź razie dziękuję Wam za spędzenie ze mną czasu i dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka.